Którą byś wyruchał i chuj. Dobra, gramy, stary. Otwórz. Runda 32, stary. Dobra, jedziemy. Oczywiście nie wyruchał, tylko zapoznał się. Miss Honey czy Zusie? Honey. Dagmara Szewczyk, Young Leosia. Dagmara Szewczyk. Anielskie skrzydło Nanami-chan. To jest kurwa prawdziwy kadr? Cysiu jej wypadł? Nanami-chan. Piersi. Chyba kurwa ten. Chociaż kurwa tu na jakimś reddicie coś jest. Serio się Cysiu kurwa zlikował? Bardzo nieładne i nieestetyczne. Dobra, anielskie skrzydło, nie wiem niestety kto to jest. Patrycja Mołczanow, Lil Masti, Patrycja Mołczanow. Vanessa Szwaczka, Julia Szponer. Vanessa Szwaczka. Z szwaczką czy o kurwa o chuj tu chodzi? JJK Fagata. Fagata. Roxana Węgiel, Nikli. Co to kurwa jest za zdjęcie, stary? Roxana Węgiel, bardzo złe zdjęcie jej dali tutaj. Paulina Soboń, Marcelina T5M. Kurwa nie wiem, nie podobają mi się oboje. Klaudusiek, Julia Kostera. Marcysia, Wiola Kotelecka. Marti Renti, Mrs. Lili. Co kurwa jest? Taki paseczek. Wersoł, Paulina Hornik, Wersoł. Monika Kociołek, Wiktoria Jaroniewska. Monika Kociołek. Klaudia Bleszcz, Linki Master. Klaudia Bleszcz. Nie wiem, kto to jest. Wygląda, jakby się chciała poddusić. Julia Żuga, Jeleniewska. Kurwa, Jeleniewska ma taki vibe, jakby miała 10 lat, stary. W tym zdjęciu. Queen of the Black Natsu. <clears throat> Zaszwaczka Marcysia. Marcysia. Natsu, Anielskie Skrzydło. Monika Kociołek, Patrycja Owczar. Jakby ja się nie chcę przypierdalać, ale czemu jakby ktoś nosi taki jakby strój kąpielowy, który jakby tutaj, bo jakby strój kąpielowy, znaczy kurwa inaczej, takie majtki to powinny być takie, że jakby zakrywają całą tutaj strefę chuchu, tak? Ona ma tak trochę to wygląda, jakby jej kurwa cipka wypadła kurwa z tego ten. Nie wiem, tak się nosi, czy to jest po prostu jakby źle dobrany fason?
Czemu XD piszesz? Takie są teraz. Ale czemu? A tu wygląda, jakby miała kurwa za luźny ten. I kwadratową cipę. No przepraszam, no jakby kurwa, no nie wiem. Jakby nie jestem fanem tych fasonów. To jest celowy fason? A co ci ten fason daje? Pokazać się? No ale co tam kurwa stary pokazujesz? Ja nie wiem stary, u mnie zawsze te same osoby wygrywają. Ja nie wiem, ja chyba jakiś ten jestem. Kurwa, ja mam zawsze te same finały, stary. Wyobraźnię pobudzać ma facetom czy coś? A jaką wyobraźnię, kurwa, pobudzasz tym, że masz, kurwa, za małe majtki? No. Nie wiem, kto wygrał. Julia Hostera chyba? Nie wiem. Quizy. Którą byś wyruchał i chuj? No przecież to kurwa wulgarne jak chuj jest.